Proszę Państwa, dzisiejsza 10. rocznica członkostwa w Unii Europejskiej została poprzedzona informacją, że od początku lat 90. Kongres Liberalno-Demokratyczny, czyli kanapowa partyjka Tuska, dostawała nielegalnie dotacje od Niemiec. Można by rzec, było to dawno, jedna afera więcej, jedna mniej nie robi różnicy. Prawdy nie ujawniono wcześniej, gdyż jej autor, Paweł Piskorski, były kolega partyjny Tuska, mógł obawiać się o swoje życie, a miał ku temu powody. Od początku 1989 roku, czyli tak zwanej transformacji, zamordowano parędziesiąt osób, które odważyły się ujawniać proceder grabieży Polski. Tylko za rządów Tuska zamordowano w Polsce co najmniej 30 osób, które za dużo wiedziały, w tym Andrzeja Leppera, który już w 2001 roku mówił w Sejmie o setkach tysięcy dolarów z Niemiec dla partii Tuska. Dla zrozumienia 25-letniej transformacji i członkostwa Polski w Unii Europejskiej trzeba zobaczyć, kim jest Tusk i jego kolesie, którzy od 1990 roku działali już jako Kongres Liberalno-Demokratyczny za niemieckie pieniądze. Przytoczmy tu pewien cytat. Polskość to nienormalność. Polskość wywołuje u mnie niezmiennie odruch buntu. Piękniejsza od Polski jest tylko ucieczka od Polski, tej przegranej, brudnej i biednej. To brzmi jak wyznanie Volksdeutscha czy niemieckiego kolaboranta. A jest to urywek wypowiedzi Tuska z 1987 roku. Ta nienawiść do polskości, a tym samym do Polski i Polaków, mogła być wskazówką dla Niemców, że znaleźli odpowiedniego człowieka w ich planie gospodarczego podboju Polski. Od tej pory Tusk, człowiek znikąd, wraz z kolesiami Lewandowskim i Bieleckim zaczęli robić błyskawiczne kariery. Służąc Niemcom, pozwolił na zablokowanie portu Szczecin-Świnoujście rurociągiem Rosja-Niemcy po dnie Bałtyku. Zlikwidował resztki polskich stoczni, by niemieckie mogły się rozwijać. Po zamachu w Smoleńsku zawarł z Putinem umowę na gaz na najwyższą cenę w Europie. Z perspektywy czasu widać, jak znaczącą rolę miał Tusk i jego kolesie w zaplanowanym, trwającym od 1989 roku do dziś piątym rozbiorze Polski. Przypomnę, że czwarty rozbiór miał miejsce w 1944 roku, kiedy Związek Sowiecki zabrał nam pół Polski i nas okupował do 1989.
Polska w 1990 roku była 12. krajem świata pod względem potencjału gospodarczego, które wystarczyło zmodernizować, by dorównać nawet Niemcom.
Prośbę mam. Tam stoi mój niebieski plecak, tam jest parasolka.
Posiadaliśmy 8,5 tysiąca przedsiębiorstw, czego często bardzo nowoczesnych. Polska z takim potencjałem mogłaby się stać w Unii zbyt mocna, a przede wszystkim Niemcy zadbali o to, by zlikwidować polski przemysł, handel, banki przy pomocy polskich Judaszy, dla których liczy się tylko pieniądz i władza. Grabież ta odbywała się bezkarnie, a ci, co próbowali to ujawnić, często tracili życie. Taki stan rzeczy trwa do dziś. Przypominając kilka z tysięcy afer, chcemy unaocznić, jak wyglądała likwidacja majątku Polski. Przede wszystkim zbudowanego za Gierka w latach 70. Afery alkoholowe, węglowe, stalowe i inne rozpoczęły się już od rządów Mazowieckiego. W 1991 roku za rządów Bieleckiego ujawniono aferę Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, gdzie pieniądze zamiast na spłatę polskich długów szły na prywatne konta. Ujawnił ją specjalista NIK-u Michał Falzmann i na drugi dzień już nie żył. Prezes NIK-u Walerian Pańko zginął wkrótce w wypadku służbowej Lancii, a nieoficjalnie w wyniku wybuchu w samochodzie. Niedługo później pozbawiono życia jego kierowcę i policjantów, którzy pierwsi byli na miejscu wypadku. W 1990 roku sprzedano jeden z najnowocześniejszych na świecie zakładów produkcji papieru i celulozy w Kwidzyniu. Na same maszyny wydano 400 milionów dolarów, nie licząc wartości zakładu. Po uwzględnieniu kwoty sprzedaży i ulg podatkowych okazało się, że minister przekształceń własnościowych Lewandowski oddał zakład za darmo. Ministra Waldemara Kozłowskiego wkrótce po złożeniu doniesienia do prokuratury o przestępstwie pozbawiono życia. Kolejne zakłady papiernicze w Kostrzynie nad Odrą sprzedano za 80 zł. To samo zrobiono z polskimi cementowniami i cukrowniami, sprzedając je za grosze Niemcom. W 2003 roku za rządów Millera sprzedano koncern Polskie Huty Stali S.A., złożony z czterech największych hut śląskich, za połowę rocznego zysku z produkcji, bez uwzględnienia wartości hut.
Hutę Warszawa zbudowano za 3 miliardy dolarów, sprzedano za 18 milionów dolarów, czyli za trochę więcej jak 1/1000 wartości. Za rządów Buzka sprzedano, a właściwie zrabowano Stocznię Gdańską za 4000 złotych, a trzech przedstawicieli załogi stoczni, którzy chcieli zgłosić przestępstwo, zostało zabitych. Największy przekręt Buzka to utworzenie otwartych funduszy emerytalnych, by okraść Polaków z ich składek emerytalnych, wartych około 300 miliardów złotych. Wyprzedano liczące się w świecie polskie zakłady. Wiele z nich zostało wykupione tylko po to, by fizycznie je zburzyć. Wyprzedano za grosze banki, by pozbawić nas niezależności finansowej. Obecnie tylko jeden bank jest całkowicie polski. Wiele z nich po tej zmasowanej grabieży majątku polskiego już nadawaliśmy się jako biedny kraj do przyjęcia w 2004 roku w poczet krajów Unii Europejskiej. To właśnie był ten nazywany dziś skok cywilizacyjny. Mieliśmy wejść do Unii chrześcijańskich państw i niezależnych, a obecna Unia staje się coraz bardziej totalitarnym superpaństwem pod zarządem Niemiec. Nie taką Unię sobie wyobrażaliśmy. Przez takich ludzi jak Lewandowski, Balcerowicz, Bielecki, Buzek, Miller, Tusk i wielu, wielu innych, którzy celowo prowadzili Polskę do upadku, powoli robią z nas nową generalną gubernię. Nasz papież święty Jan Paweł II wołał: brońcie wolności, bo wolność nie jest dana raz na zawsze. Tyle będziemy mieć wolności, ile własności. Tyle będziemy mieć ojczyzny, ile ziemi. Tą polską ziemię w Szczecińskim Tusk wyprzedaje Niemcom. Już co najmniej 500 000 hektarów, a protesty polskich rolników są bez echa. W 2011 roku Tusk chciał sprzedać polskie lasy wraz z ziemią, które stanowią 1/4 powierzchni Polski. W tym roku chce najpierw doprowadzić lasy państwowe do upadłości, a później jako nierentowne sprzedać za grosze. Być może też Niemcom. Antypolski rząd Tuska przekazał około 30 miliardów złotych bezzwrotnej pożyczki dla ratowania Grecji. A tych pieniędzy Grecja nigdy nie zobaczyła.
Tusk z Komorowskim obiecali 65 miliardów dolarów organizacjom żydowskim, które bezprawnie chcą wyłudzić od Polski za niby pożydowskie mienie. Tak jak Polacy byli i są karmieni kłamliwą propagandę o dobrodziejstwie prywatyzacji, tak samo są okłamywani o wielkich pieniądzach płynących z Unii Europejskiej. Prawda jest taka, że już dopłacamy do Unii. Do Unii wraca w różnej formie około 80% otrzymanych tak zwanych dotacji. Same nasze składki stanowią co najmniej 50% tych tak zwanych dotacji unijnych. Nic w ogóle nie mówi się o stratach, jakie Polska ponosi z tytułu uczestnictwa. Czy ktoś słyszał o wybudowanej jakiejś polskiej fabryce z dotacji unijnych? Nie, bo nie po to nas ograbiono, by teraz pozwolić się odbudować. Mamy być po prostu dostarczycielem taniej siły roboczej dla tych, co Polsce ukradli nasze fabryki i przedsiębiorstwa. Czy ktoś z tej współczesnej targowicy poniósł odpowiedzialność za grabież czy za zdradę Polski? Odpowiedź brzmi nie. Zamiast dożywotniego więzienia otrzymują tylko nagrody, nie licząc tego, co dostają na tajne konta w bankach szwajcarskich. Były minister przekształceń własnościowych Janusz Lewandowski w nagrodę za bezwzględne niszczenie polskiej gospodarki został komisarzem unijnym. Premier Bielecki, zwany wtedy aferałem, stał się specjalistą od bankowości. Przez 6 lat prezesowania w banku PKO SA zarobił 20 milionów złotych. Drugi Jerzy Buzek w nagrodę za niszczenie gospodarki został przewodniczącym Parlamentu Europejskiego. W ostatnim czasie Tusk z Komorowskim udają obrońców Polski. Jakby zapomnieli, jak kilka lat wstecz zlikwidowali marynarkę wojenną, doprowadzili do upadku przemysłu zbrojeniowego, likwidowali uczelnie wojskowe i niedawno zlikwidowali jednostki wojskowe na wschodniej granicy. Może znowu powiedzą, jak po zamachu smoleńskim. Polska zdała egzamin. Mamy już około 15% bezrobocie. Prawie 3 miliony Polaków wyemigrowało za granicę w poszukiwaniu pracy.
Prawie około 30% młodzieży jest bez pracy. Mamy ponad milion głodujących dzieci. Brak przyrostu naturalnego, bo prowadzona przez Tuska antypolska polityka dąży do wynarodowienia Polaków. Całkowity dług Polski wynosi już powyżej 4 bilionów złotych, czyli 4000 miliardów złotych. Prawda o tej zbrodni przeciw Polsce i narodowi jest porażająca. Propaganda sączona od 25 lat przez Gazetę Wyborczą, TVN i inne antypolskie media skutecznie eliminowała polską tożsamość i dumę narodową. Patriotyzm i samodzielne myślenie. Prawda jest taką samą łaską jak wiara. Można ją przyjąć albo odrzucić. Od tego będzie zależało, czy nasz naród przetrwa i czy uratujemy ojczyznę. Uratować możemy, jeżeli otrząśniemy się z kłamstwa, a nie będziemy zniewolonymi parobkami we własnej ojczyźnie. Rządzący zdrajcy odpowiedzą kiedyś przed Bogiem za zmarnowane życie każdego Polaka i za sprzedaż ojczyzny. Każdy z nas, stając przed Bogiem, zda sprawę z tego, że pozwolił zmarnować krew przelaną za Polskę. Choćby tą przelaną przez około 100 tysięcy żołnierzy wyklętych walczących z komunistami o wolną Polskę z sowieckim okupantem. I to jeszcze niedawno, do 63 roku ostatni żołnierz zginął, zabity przez komunistów. Nadszedł czas, by dokonać wyboru, czy stanąć nad umęczoną ojczyzną, jak 2000 lat temu i wołać z Judaszami i faryzeuszami: ukrzyżuj! Albo stanąć po stronie prawdy, po stronie wyzwolenia Polski. Oby nasza Najświętsza Matka, Maryja, Królowa Polski, pomogła Polakom otworzyć oczy. Szczęść Boże Polsce i Polakom. W imieniu Poznańskiego Związku Patriotycznego Wierni Polsce, przewodniczący Bogdan Frejtag. Dziękuję bardzo.